Dzień dobry, Magda.
Dzień dobry.
Miło Cię znowu widzieć. E, chciałabym dzisiaj porozmawiać z Tobą o Twoim doświadczeniu regresji. Zrobiłyśmy dwie sesje, jak dotąd, prawda?
Mhm. Tak.
Dzisiaj będziemy robiły trzecią. Um, przypomnijmy, że e, przyszłaś do mnie właściwie oryginalnie na pierwszą sesję z problemem somatycznym, tak? Nie będziemy mówić, co to, co to był za problem, ale był to problem somatyczny, którego źródła właściwie lekarze nie potrafili i nie potrafią do dzisiaj znaleźć.
Mhm.
I w związku z tym problemem czułaś taką bezsilność, po prostu nie, nie byłaś w stanie niczego z tym, z tym zrobić, pomimo tego, że się, że się starałaś.
Mhm. Tak.
Także to właśnie było tematem te, tej naszej pierwszej sesji, tak? Opowiedz mi trochę o tej sesji, bo to było Twoje pierwsze spotkanie właściwie z regresją. Co było takie najbardziej pamiętne, jakby uderzające dla Ciebie, jeżeli chodzi o tę sesję?
Pierwsza sesja to była, to była praca z wewnętrznym dzieckiem, się okazało.
Mhm. Mhm.
Ja się na nic nie nastawiałam, więc to było trochę zaskoczenie też.
Mhm. Mhm. Mhm.
E, Powrót do pięcioletniej dziewczynki,
Mhm.
która przeżyła swojego rodzaju traumę,
Mhm.
ponieważ mama przyszła później po nią do przedszkola i dziecko czuło się porzucone.
Mhm. Mhm.
Tak naprawdę nigdy byśmy nie przypuszczali, że takie zdarzenie może wywołać jakąś traumę odrzucenia i bezsilności.
Mhm. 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 Tak, tak. Ja myślę, że to jest, bardzo dobrze powiedziałaś, że, że czasami nam się wydaje, e, często nam się wydaje, że trauma to musi być taka duża trauma, że coś musiało się dużego wydarzyć, ale dla dziecka, które jest bardzo delikatne, wydarzenie, które dorosłemu nie musi się wydawać aż takie bardzo traumatyczne, mogło spowodować no, takie ciężkie emocje, z którymi, z którymi dziecko nie mogło sobie poradzić i one gdzieś tam ciągle w dorosłym są wtedy, prawda?
Dysk... Mhm. Tak, tak.
Dziecko sobie nie poradziło, a, a, a dorosły ciągle z tymi emocjami gdzieś tam wypartymi się boryka, prawda?
Ciągle pamięta.
I one się mogą koniec końców gdzieś mm, zamanifestować również w ciele, jeżeli chodzi o w postaci somatycznych różnych symptomów, prawda? I tak właśnie było w Twoim, w Twoim przypadku.
Tak, tak.
No dobrze, trafiłyśmy do tej sceny, kiedy Ty byłaś pięcio-sześcioletnią dziewczynką, ale potem wydarzyło się coś bardzo ciekawego w tej sesji. Opowiedz o tym, co się wydarzyło.
Tak. Tak, następnie znowu bardzo duże zaskoczenie.
Mm.
Nagle ze sceny e, z małej dziewczynki jestem astronautą.
Mhm.
który sobie swobodnie lata w przestrzeni gdzieś tam we wszechświecie.
Mhm. Mhm. Mhm.
E, I było to fantastyczne uczucie e, lekkości i uwolnienia i takiej po prostu bycia.
Mhm. Mm. Mhm, mhm. Tak, tak, ja pamiętam, że byłaś właściwie w niebo, w niebo wzięta w tym momencie, do, dosłownie jakby, <laughs> i w przenośni, prawda?
Tak.
I to było rzeczywiście takie dosyć, takie bardzo intensywne uczucie i to jest świetna ilustracja tego, jak nasza podświadomość czasami w trakcie sesji regresji spontanicznie idzie tam i wie, dokąd pójść, żeby zaczerpnąć ten em, zasób, to coś pozytywnego, co nam jest potrzebne, prawda? To nasza, nasza podświadomość, nas, nasza podświadomość wie najlepiej.
Tak, to było
Mhm. I to, ten obraz pojawił się tak spontanicznie zupełnie, prawda?
duże zaskoczenie, ale też no, fascynacja.
Tak. Mhm, mhm.
<laughs>
Powiedz, co wydarzyło się od czasu tej sesji z tą bezsilnością i z tym, z tym Twoim symptomem em, somatycznym, z którym się borykałaś?
E, ruszyłam do przodu.
Mhm.
E, zaczęła, e, zaczęło się poprawiać e, moje życie.
Mhm.
E, zaczęły się dziać różne pozytywne rzeczy i jestem bardzo zadowolona po tej sesji, e, bo no, czuję zmianę.
Mhm. Mhm. Coś drgnęło. Coś drgnęło.
Tak, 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 do przodu.
Mhm, mhm. Super. Mhm.
Czuć, że idę, jakby moje życie się posunęło do przodu.
Mhm, mhm. Świetnie, bardzo się cieszę. No i słuchaj, dobrze, po dwóch tygodniach spotkałyśmy się znowu na kolejną sesję i tym razem okazało się, że właściwie ta bezsilność spadła do takiego poziomu, że, że na tamten czas nie było takiej potrzeby, żeby kontynuować pracę nad nią, ale pojawił się inny temat.
Mhm.
I co to był za temat tym razem?
E,
To było inne uczucie, uczucie złości, nie?
tak, to była złość, fru- taka frustracja trochę, ale przede wszystkim wybuchy złości, tak?
Mhm, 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 mhm,
One nie trwały długo, ale jednak ja czułam dyskomfort, że po prostu ta złość wybucha.
mhm, mhm, okej, okej. I tym razem zrobiłyśmy regresję, która rozpoczęła się od takiej prowadzonej medytacji, czyli wprowadziłyśmy Cię w taki lekki trans hipnotyczny, tak?
Mhm.
I zrobiłyśmy regresję do przeszłego wcielenia. I powiedz mi, co takie najbardziej pamiętne było jakby w tej sesji dla Ciebie?
To, że odkryłam, że mam złość, ta złość jakby przyszła tutaj do tego wcielenia ze mną, ponieważ nie wybaczyłam pewnym osobom tego, co zrobili mi.
Mhm. Mhm. Mhm.
E, I ta złość była silna.
Bardzo mocna. Mhm.
Silna, bardzo silna.
Mhm.
E, po tej sesji, podczas tej sesji e, zamknęłam wszystkie niedokończone sprawy z tamtego życia.
Mhm.
E, wybaczyłam osobom e, jakby no, popełnione winy, że tak to ujmę.
Mhm. Tak, tak. Mhm, mhm.
E, I jakaś taka lekkość nastała.
Mhm, mhm.
Pamiętasz, jak ja...
Tak, tak.
E,
Ja pamiętam ten moment, kiedy p-, przy pomocy różnych technik, em, udało się dotrzeć do tego momentu, kiedy faktycznie poczułaś to wybaczenie, nie?
mhm.
No bo, bo wybaczenie to jest trudna sprawa, bo to nie chodzi o to, że my wiemy, że powinniśmy i to <laughs> taką silną wolą wybaczymy, bo to jakby nie o to chodzi, to chodzi o to, żeby rzeczywiście ten, do tego momentu rzeczywiście z serca takiego autentycznego dojść i, i poczuć to uwolnienie i faktycznie to był taki bardzo mocny moment dla Ciebie.
Tak. Z serca, tak. Mhm, mhm.
Mhm.
To było, mm, to było coś, co było mi potrzebne, ponieważ po ostatniej sesji ja już nie doświadczyłam tej emocji, nie doświadczyłam tych wybuchów złości
Mhm. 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 Mhm.
i bardzo dobrze się z tym czuję.
Świetnie, bardzo się cieszę. Magda, jakbyś miała powiedzieć coś, em, do kogoś, kto na przykład zastanawia się, albo poszukuje terapii, albo zastanawia się nad tym, czy spróbować, em, terapii regresywnej, co by, co by to było?
Mhm.
Co, co byś mogła takiej osobie powiedzieć?
Myślę, że jest warto spróbować tej terapii.
Mhm.
Na mnie działa.
Mhm.
Słyszałam dużo dobrych opinii na, od innych osób też na, na temat tej terapii.
Mhm.
I po prostu otworzyć się.
Mhm.
Nie nastawiać się na nic.
Mhm.
Ja tak zrobiłam i z pierwszą, i z drugą sesją.
Mhm. Mhm.
Było dla mnie to kompletnym zaskoczeniem, co się okazało. Myślę, że nie dość, że robi dużo dobrego, to też jest to dobra przygoda, kiedy do, doświadczamy naprawdę.
Jest to po prostu ciekawe doświadczenie. To zanurkowanie w tą swoją podświadomość.
Tak, jedyne co radzę, to nie nastawiać się na nic, że coś się stanie od razu, bo bardzo często są to bardzo małe kroczki, małe takie mikrokroki.
Mhm. Mhm. Mhm, mhm, mhm. Mhm. Mhm.
No i tak jak u mnie okazuje się, że dwa tygodnie i Dana emocja, dany problem mija.
Mhm. Mhm, mhm. Czyli z jednej strony się wydaje, że mikrokroki, a z drugiej strony w sumie jak oceniamy te wyniki tej pracy, po jakimś czasie okazuje się, że właściwie jedna sesja, nie, załatwiła problem w takim stopniu, że coś dygnęło w życiu, nie?
Po jakimś czasie, tak,
A w przypadku drugiej, drugiej sesji właściwie ta, ta emocja spadła, jej intensywność spadła do zera, nie? Czyli tutaj mamy zdecydowane zmiany.
tak, i jak nie ma, tak, jak nie ma też tej emocji, to nam jest tak dobrze, że my się nad tym nie, nie zastanawiamy nawet, że jej nie ma, nie zauważamy tego.
Mhm. Właśnie. Mhm. Mhm, mhm, mhm. Dlatego tak ważne było pobranie tych takich tych tak zwanych mierzalnych symptomów, tak, prawda? Czyli przed sesją my e, zawsze zdecydowałyśmy, nad jaką emocją będziemy rozma- pracować i rozmawiałyśmy sobie, jak często, mniej więcej oczywiście, jak często jej doświadczasz i na ile ona jest intensywna.
Mhm.
I dopiero po tych dwóch tygodniach, wracając do tych mierzalnych symptomów, byłyśmy tak naprawdę w stanie ocenić, na ile to spadło.
Porównać.
Bo rzeczywiście tak samym, sam z siebie człowiek to właściwie może nawet tego nie zauważyć, prawda?
Tak.
No bo zajmujesz się swoim życiem, żyjesz, żyjesz, no po prostu nie doświadczasz już tej emocji i nawet możesz nie skojarzyć, nie skojarzyć, że, że coś się zdecydowanie zmieniło, nie?
I nie zauważać. Tak, oczywiście.
Także mhm, fajnie, super. Bardzo się cieszę, że mamy, ma, mamy takie, takie fajne efekty. No i cóż, zobaczymy, co wydarzy się dzisiaj.
Bardzo dziękuję, Iza.
Dzięki, Magda.